Drodzy widzowie, chcę ja, Taylor, pokazać wam.
I ja, Leja z my sister Taylor.
Pokażemy wam komedię.
Szczerze? Tak.
<laughs> No dobra.
Komedia mnie tylko rozśmiesza. Dobra, sorry.
Dobra, czekaj, dobra. Cięcie i zaczynamy program.
Niam. O. Dobra, a już nie mogę. <coughs> Sorki? To siostrą?
Koniec, nie można użyć! Nie, zamykajcie się! Nie, tylko nie! O nie, dobra. Czekaj. Dobra, teraz Następna scenka.
Sorry, sorry.
Jakie dobre. Muszę się tym napchać.
Przestań się drzeć, siostrzyczka.
Ty też się przestań drzeć, bo się przestraszyłam przez ciebie.
A! Au.
Au.
Dobra, głupia ta komedia, trzeba pójść do WC, bo nie mogę nagrywać.
WC, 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 szybko do WC.
Bo nie mogę nagrywać z pełną...
Chodźmy Chodź do upośledzonego kibla.
Nie wiem czym. A tu jest wyjście na zewnątrz. Idę do toalety.
Ja idę do upośledzonego.
No nie!
Do okna, do okna.
My?
Ty nie sikaj do okna, bo do sąsiada trafi.
Czekaj. No, no, no.
Czy to była... Różo? Rose? Coś się leje z waszego okna i to jest żółte i mokre. No, oszaleli ci ludzie. Mhm, szczerze. Au, już mi mokro na samą myśl o sikach.
No przecież tu sikają! Jakie zboczeńce, co nie?
No chyba. Ej, ty! Nie sika się na ludzi. Pierwsza moda przyszła, to nie znaczy, że wszyscy mają tak robić. Sio z naszego domu, nie sikać mi tu. Nie pierdzieć. No właśnie. Urodziny? O nie, plama na planie. <laughs> Co jeszcze? Coś do ciućkania? Perfum? W ciastkach?
Co się dzieje? Oj, dzieci, pamiętajcie, żeby nie pierdzieć na planie.
Ciekawe, kto serio puścił gazę.
Oj, muszę spadać stąd, bo zaraz mnie nakryje i będzie mi kazała to sprzątać.
A dlaczego to jest...
Poperfumuj to!
A kto to powiedział? Aha, no już ci wierzę. No tak, urodziny. Coś jeszcze? Co ona lubi? Dobra, drugi torcik. Jedno ciasto.
Całą miskę weźmij.
Cicho! Ty śpisz!
No ja śpię, nie śpię, nie śpię. No kurde, aniołem jestem!
Uwaga! Uwaga, uwaga, strzelam!
Aniołem jestem! Aniołem jestem!
Dobra, bez tej komedii. Trzeba się uporać z tym ciastkowym. No nagrywaj tort, a nie Emila.
Dobra, tort. Piękny tortek.
Stop!
Wielkanocny! Ała, mój łeb. Co ty mi robisz?
No wstaw.
Do jasnej ciasnej.
No wstawasz. Ała.
Dobra, chodź.
No chodź.
Kamera się cofa.
Happy birthday to you.
Boi się mnie?
Happy birthday to you.
Dej, tuba.
Happy birthday to you. Zjedz ten tort, bo się marnuje.
O, miam, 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 miam. O Boże.
Co ty masz? Tłuczone ziemniaki na twarzy.
Sok się wylał.
No ho. Już, już. Tak, tak.
No. Ale się wylał, no. No. No, no.
Idź spać już po urodzinach.
Dobra.
No. Wiem.
Idę spać.
Koniec!
Jestem aniołem z nieba.
Emi! Nakryłam go, nakryłam!
Chcesz na randkę? O, E. Weź ty się, O, E.
Odresetuj. Sorry. Jak randka, to ja idę na dwór. Sorki, sorki, drzwi się trochę zacinają. O, mamy mechanika napraw.
Wynocha, odresetuj się od naszej chałupy.
Siostra, jak ty potrafisz dogadać? Sorry, ale nie umiem naprawiać drzwi.
Odresetuj się.
Dobra, idę odresetować tablet.
A weź ty nadresetuj nasze drzwiczki.
Siostro, jak ty coś powiesz.
Weź ten song. Weź ty sącz.